Biedronka, codziennie niskie ceny, a teraz uwaga, nasze nowe logo. Biedronka, codziennie jakieś dziwne ceny. Volkswagen Transporter, po lekkim tuningu wizualnym za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote i trzydzieści trzy grosze. Super traktor od pana Józka, sprzedamy go za jakieś sześćdziesiąt sześć tysięcy i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma on chyba sprawne hamulce, czego nie testowaliśmy, A B S i poduszkę powietrzną pod nogami. Oczywiście przeszedł on tuning pana Józka, tak wyglądał wcześniej. Super pociąg, bez maszynisty, bez szyn, bez wagonów towarowych. Ogólnie super, jeśli jesteś młodym maszynistą za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zdjęcie pana Józka, dla nas bezcenne, ale sprzedamy je za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kotrasy Biedronka, nie martwcie się, żyje za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i sto tysięcy. Stringi dla nosorożcy, zarówno jak dla krów, cena czterdzieści pięć złotych i dwadzieścia groszy za sztukę. Radio sąsiadów, p homo za jedyne dwa złote, za pokrętło. Nowość, przyjmujemy teraz także talony. Biedronka, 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 nasrała na króliczka ogonka.
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow.